W internecie pojawiły się informacje na temat zwrotu tysiąca V-dolców dla graczy i jest to zwrot, który daje nam znać, że niebawem w grze będzie ogrom nagród dla wszystkich. Na wyspie istnieje pewien przedmiot, który wypada tylko jeden raz na milion oraz mamy informację o pewnej kozackiej współpracy. Siemanko wszystkim, ja jestem Miigao i witam was na odcinku z nowości i nagród. Zanim do tego przejdziemy, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego ostatniego konkursu, a jeżeli dzisiaj chcecie wygrać prezent za trzysta V-dolców, to zostawcie łapeczkę do góry i suba z dzwonem, bo ponad pięćdziesiąt procent z was tego nie robi i przypominam jako Epic Partner o kodziku Kicia tak jak te kozaki i o komentarzu z nickiem. A więc tak widzowie, pierwszy temat, od którego zaczniemy sobie dzisiejszy odcinek, będzie dotyczył pewnej rzeczy, jaka jest dostępna na wyspie od kilku dobrych dni, ale większość z was nie miało o tym w ogóle pojęcia, ponieważ jest to przedmiot, który wypada tylko jeden raz na milion. Tak dokładnie, nie przesłyszeliście się, na wyspie jest dostępny przedmiot, który wypada tylko jeden raz na milion prób, a o całym temacie poinformował nas japoński leaker z Fortnite'a, który dał znać, że na wyspie Fortnite nadal jest dostępna ta mityczna rybka widoczna w tle. Sama mityczna rybka została wprowadzona do gry przy okazji ostatnich zmian w temacie lamy, ponieważ do gry trafiły złote lamy, które pojawiły się na wyspie i jak nie wiecie, to na wyspie co jakiś czas zamiast zwykłej lamy jest po prostu złota, która daje sporo amunicji oraz dodatkowe leczenie. Co jednak ciekawe, sama lama poza tym, że daje te przedmioty, jest w stanie dać wam również mityczną rybkę i mówię tutaj o tym, ponieważ przedmiot ten jest dość wyjątkowy, ponieważ wystarczy raz trafić nim przeciwnika, a on sam od razu jest zlikwidowany. Tak więc jest to dość dobry przedmiot, jeżeli macie oczywiście dobrą celność i wspominam o tym tutaj przy okazji, ponieważ mityczna rybka od zawsze była bardzo rzadkim przedmiotem i mało kto kiedykolwiek miał okazję zagrać nim w zwykłym trybie podstawowym. Jeżeli nie mieliście jeszcze okazji zagrać tą rybką, to polecam sprawdzać każdą złotą lamę, bo kto wie, może akurat będziecie tymi jednymi na milion, którzy ją zdobyli i jeżeli udało wam się ją zdobyć, to możecie o tym się pochwalić w komentarzu pod tym filmem. Zanim jeszcze przejdziemy do tytułowego tematu, pamiętajcie kochani, że już jutro w Fortnite odbędzie się turniej o dwa darmowe skiny oraz ich pozostałe przedmioty kosmetyczne i są to skiny serii Icon od twórcy Clix, a sam turniej jest na trio o godzinie osiemnastej. Wspominam o tym tutaj, ponieważ jutro na kanale pojawi się odcinek, w którym zdradzę wam najlepsze sposoby na zagranie całego turnieju oraz dam wam znać o wszystkich jego szczegółach, a skoro znacie już ten temat, przejdźmy sobie do tematu zwrotu V-dolców. W ostatnich dniach leaker FireMonkey poinformował nas, że gracze otrzymują zwrot tysiąca V-dolców za posiadanie dwóch przedmiotów w szafce i chodzi tutaj o posiadanie tego skina Eminema na moim ekranie oraz tych butów, które nadal są dostępne w sklepie za V-dolce. Do całego postu dodałem zdjęcie z komunikatem, który wyświetlał się dla graczy i dowiadujemy się w nim, że same V-dolce są za buty, które ostatnio trafiły do sklepu i są to te buty tutaj i pewnie zapytacie, dlaczego dostali oni zwrot V-dolców za te buty i tak naprawdę otrzymali te buty za darmo.
Już wam tłumaczę, kochani, jeżeli spojrzymy sobie na skina Eminema, tego, który był dostępny w trakcie O G rozdziału drugiego, będziemy mogli zobaczyć, że buty, które posiada ten skin na sobie, są dokładnie tymi samymi butami, które teraz są dostępne osobno w sklepie za V-dolce. No i tutaj musimy powrócić na chwilkę do mojego niedawnego filmu na kanale, który nosi nazwę Darmowe buty w Fortnite, ponieważ wspominałem wam tam, że niebawem skiny, które posiadają buty, które potem trafią do sklepu, będą otrzymywać je gracze po prostu za darmo. Jak jeszcze nie wiecie, to w Fortnite mamy sporo skinów, które już wcześniej posiadały jakieś rodzaje butów, które macie przykładowo na moim ekranie i chodzi o to, że jeżeli macie danego skina w szafce, a jego buty trafią do sklepu, to dostaniecie je za darmo od razu do waszej szafki. W tym wypadku ze skinem Eminema i tymi butami jest dokładnie taka sama sytuacja. Eminem trafił do gry jakiś czas temu, zaraz potem jego buty trafiły osobno do sklepu za V-dolce i gracze, którzy ponownie kupili te same buty, które są już przy skinie, dostali teraz zwrot V-dolców za te buty. No i co ciekawe, kochani, nie wiem czy wiecie, ale te osoby, które właśnie kupiły tego skina i buty, teraz otrzymały te buty za darmo, ponieważ zwrot V-dolców został przydzielony za ich zakupy i tutaj również mam dla was wszystkich bardzo dobrą informację. Jeżeli ktokolwiek z was posiada skina Eminema z rozdziału drugiego w szafce, ale oczywiście chodzi tylko o tego Eminema tutaj, na dniach powinien otrzymać również za darmo te buty widoczne tutaj, ponieważ są to buty od tego skina i mając skina, buty też powinniście otrzymać jako osobny przedmiot. Skoro gracze, którzy posiadali tego skina i kupili buty w sklepie, otrzymali zwrot V-dolców, pozostali gracze posiadający tylko tego skina powinni otrzymać te buty za darmo po jakiejś następnej aktualizacji, ale co ważne, tylko ci, którzy posiadają tego skina. No i co ciekawe, kochani, taka sama sytuacja niebawem będzie dotyczyła również pozostałych skinów, które są dostępne w grze, a to oznacza tyle, że czym więcej posiadacie skinów w swojej szafce i mają one osobne buty, tym więcej przedmiotów za jakiś czas dostaniecie do swojej szafki. Oczywiście nie będzie to wyglądało tak, że pewnego dnia do gry trafi aktualizacja, która nagle zmieni buty do wszystkich skinów i przydzieli wam je osobno za darmo, tylko stopniowo po danej aktualizacji niektóre buty od danego skina będziecie otrzymywać po prostu za darmo. To, który skin otrzyma darmowe buty, będzie zależało od tego, kiedy trafią buty do gry i przykładowo jeżeli w następnej aktualizacji do sklepu trafią przykładowo buty, które Travis ma na swoich nogach teraz, to te, te i te osoby, które posiadają Travisa, również je otrzymają. Dobrym przykładem tutaj jest jeszcze przykładowo Midas Banita z obecnego karnetu bojowego, który również posiada specjalne buty, te, które macie widoczne na ekranie, i same buty są również dostępne osobno w sklepie, więc one również powinny trafić do waszej szafki, ale w jego wypadku nie mam pojęcia, czy tak będzie, ponieważ jest to nowy skin, więc raczej nie otrzyma on takiej zmiany. Tak więc można spokojnie powiedzieć, że w najbliższych aktualizacjach ogrom graczy będzie otrzymywało darmowe buty do swojej szafki w grze i jeżeli będziecie posiadać skina oraz buty, to otrzymacie zwrot V-dolców za buty, tak jak w przypadku Eminema właśnie w dzisiejszym filmie.
Jest to naprawdę dobra informacja dla nas i sam mam nadzieję, że jak najszybciej do gry będą trafiały kolejne buty od skinów, bo będzie to oznaczało więcej nagród dla wszystkich graczy oraz nawet zwroty V-dolców, tak jak było to właśnie w przypadku Eminema. Pierwszych takich zmian spodziewajcie się przy okazji kolejnej aktualizacji, a skoro mowa tutaj o aktualizacji, to do jej tematu sobie przejdźmy, bo do internetu trafiła mała aktualizacja tematu, którego przedstawiłem wam na odcinku wczoraj. Dla przypomnienia, wczoraj na kanał trafił odcinek, w którym przedstawiałem wam wszystkie najciekawsze zmiany i nowości, jakie trafią w aktualizacji i wspominałem wam tam o współpracy z Mortal Kombat i że może ona trafić do gry po następnej aktualizacji. Temat ten, gdy nagrywałem ten odcinek, nie był jeszcze potwierdzony, ale już jest inaczej, a o całym temacie dali nam znać ostatnio likerzy, którzy napisali nam, że jest ona już potwierdzona i trafi do gry wraz z wydaniem aktualizacji już dwudziestego piątego marca. Co do nowości, jakie trafią do gry z tej okazji, to tak, do sklepu z przedmiotami zostanie wprowadzony nowy pojazd i jest to dokładnie ten samochód widoczny na moim ekranie w tle, a poza tym będzie tam również dostępny skin Skorpiona, ten widoczny tutaj. Żeby to było mało, na wyspie poza nowymi egzotycznymi przedmiotami otrzymamy również całkowicie nowy mityczny lub tam zwykły przedmiot i ma być to hak od Skorpiona, który będzie dostępny tak jak rękawica od Sub-Zero i spodziewajcie się przy okazji nowych i fajnych nowości, które będą dostępne w grze. Stawiam osobiście, że w grze pojawią się jeszcze jakieś pojedyncze darmowe nagrody dla wszystkich graczy, poza tymi rzeczami, które są już w grze, pojedyncze małe zmiany na wyspie i możliwe, że jakieś nowe skiny w sklepie poza Skorpionem, a resztę nowości w aktualizacji znajdziecie na tym wczorajszym filmie na kanale, tak więc osobiście polecam sobie go obadać. Na teraz są to wszystkie najważniejsze informacje na temat zwrotu V-dolców i darmowych nagród, a jeżeli chcecie kolejne odcinki w tych tematach, to zostawcie łapeczkę do góry i komentarz nagrody, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się odcinek o takiej tematyce, to dodatkowo każda osoba z takim komentarzem pod tym filmem, jak zawsze, dostanie ode mnie serduszko. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live'ie wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!